Co robimy? Doda- mamy tutaj już e, perhydrol, mamy płyn do naczyń i mamy truskaweczki w proszku naturalne. I słuchajcie, wlewamy teraz jodek potasu rozpuszczony w wodzie.
Proszę o ciszę tam z tyłu.
Ja nie wiem, czy się uda, zaraz zobaczymy.
No to jednym sprawnym ruchem wlewamy.
Raz, dwa, trzy.
No wlewamy.
Szybko!
I odstawiamy.
Teraz ty.
Wlewamy i odstawiamy.
Dobra, no to dajemy tutaj koleżance.
No.
Trzy, dwa, jeden, start! To zaraz będę. Ksiądz Szymon!
Weź tą łyżkę, co tam.
Zrobimy wersję...
Łyżkę weź.
Marcin, możesz tu nagrać. Zrobimy wersję... Wersję...
Nic na mnie nie poleci?
Chyba nie. Uwaga. Trzy, cztery...